Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Farming Simulator 22. Próbuję nowych rzeczy. Dzisiaj w sumie skończyliśmy w sumie produkcję tych, nie wiem, zagrody dla zwierząt, czyli kury, ale nadal się nimi troszeczkę zajmiemy w sumie, więc bierzemy się do roboty. I co w tym, no co dzisiaj mam w planie? No chyba raczej nic nie mam w planie, myślę. Raczej nic nie mam w planie. Nakarmimy zwykłe kury, po prostu nakarmimy. No i tyle, po prostu nakarmimy po prostu kury. No i będziemy też, może powiedzieć, że będziemy też wprowadzać powoli produkcję ciasta, będziemy powoli wprowadzać, żebyśmy troszeczkę wyprodukowali. Bo potrzebujemy niektórych tam materiałów, przede wszystkim jajek troszeczkę mamy, ale wiadomo. Do produkcji ciasta potrzebujemy na razie tak, czego nie mamy? Już wam pokażę, czego nie mamy. Piekarnia. Potrzebujemy tak, truskawki mamy tak, mąkę mamy, cukier mamy już, mleko też mamy teoretycznie, jajka też mamy. Potrzebujemy jedynie tylko masło na razie. A masło wyprodukujemy właśnie z mleczarni, tylko i wyłącznie z mleka, więc będziemy też musieli niedługo postawić mleczarnię i w kolejnym odcinku zajmiemy się produkcją ciasta powoli. To wszystko nam się jeszcze dostarczyć właśnie do piekarni i to wszystko praktycznie tak czy siak, więc mega gorąco polecać będziemy. Więc w kolejnym odcinku będziemy to wszystko dostarczać. I lecimy. Ale to bąsuje, o. Jak na striptease, widzowie. Normalnie. Znaczy, czy to w ogóle dojedzie, to w ogóle na miejsce dowiedzę to. Dobra, widzę, lecimy. Nie wiem, czy to tak leci, ale... No wiem w sumie czemu przez ten. No to zatrzymało się tak ludzie. Dzięki gościu, zatrzymałeś się w najlepszym momencie, się zatrzymałeś. Tu już rozpakujmy, że to było już. No tam w ogóle jajek już nie mam, nie wiem czemu nie mam. Dobra, tam gdzieś powinno być jajka, już powinno być, nie mam. Nie wyglądają, jakby ich nie było, ale dobra, nieważne. Dobra, lecimy. Lecimy sobie spać, bo i tak w sumie nic nie mam do roboty. Pójdziemy sobie na razie spać, widzowie. I jak mówiłem, będziemy też powoli stawiać mleczarnię, ale to chyba w kolejnym filmie mleczarni. To w sumie za dwa odcinki sobie zrobimy tam produkcję ciasta. No nie. Dobra, teraz tak, jak tam mamy z kurami? Kury mamy już 600 sztuk mamy, wow.
Teraz tak. Z mleka mamy 17 tysięcy litrów. Ale będziemy też musieli nakarmić. Dobra, nakarmimy je zaraz. Mam po 55 kur z tych. O kurde. Dobra, lecimy. Jak tam wyglądają jajeczka moje? No patrz, tak to wygląda. Pewnie tutaj 1000 palet tutaj może być. 1000 jajek pewnie będzie, zobaczcie. Co? Co jest? Co się odwaliło? Co jest? Co jest? Widzieliście, coś odwaliliśmy? O kurde. To było beka, widzowie, naprawdę. Dobra, lecimy. Dobra. Chodźmy się najpierw zająć. Ale to było, widzę, dobre, naprawdę. Tu w ogóle taka studzienka jest, zobaczcie. No, lecimy widzowie teraz nakarmić krówki, żeby troszeczkę mieliśmy tych produktów. Wiadomo. Nic taki luźny odcinek, chcemy się trochę zająć się widzowie. Bo potrzebujemy jeszcze mieć owce. Owce też postawimy chyba. No gdzieś tutaj w tych okolicach postawimy te owieczki nasze. Wiadomo. Musimy je właśnie gdzieś się postawić. Żeby one tam gdzieś sobie żyły, te nasze owieczki. Potrzebujemy właśnie przede wszystkim dużo wełny, więc wiadomo. Wełny nam nie zabraknie to dużo. No dobra, ale musimy mieć jeszcze tamto główienko. Potrzebujemy nowy traktorek nasz potrzebujemy. No, nie ten, tylko ten traktorek potrzebujemy. Nie no, trzeba będzie dokupić też do niego, bo naprawdę jest to nieciekawy widok. No kury trochę nakarmione. Jajeczki tu są fajnie zapakowane, przynajmniej na plusik to już jest. Lecimy nakarmić krówki. Bo te krówki też, no w sumie one nad wodę nie piły i bez kitu. Ale nie będę im nakarmić wodą, bo tutaj nie trzeba. No sobie niby trzeba, ale nie pokazuje nam, ile tam wody mam dać, więc tak się odpuszczę z tą wodą. Wiadomo.
Dobra, wpadło. Ej, chyba z tego musimy w dwa wsypać chyba, nie? Z tego co pamiętam. Dobra, wsypiemy dwa. O kurde. To są widy do palet, widzę, tak czy siak, więc nie przejmujcie się, widzowie. Wow. Ale to mi chyba zaraz wypadnie prędzej czy później. Tak jest, wypadło, dokładnie tak. Daily News, widzowie. No to się już widzę powoli zmieni, teraz potrzebujemy drugie. No teraz musimy spać tego po dwa też i będziemy w domu. Wiadomo. Ale ta szklania taka jest przesadą, mamy z nią. Bo przez nią mamy dużo problemów. Będziemy tylko truskawki będziemy tylko produkować, tak czy siak, no bo wiadomo. Za to nam się do niczego nie przyda. Jedynie możemy tam gdzieś sprzedać, ale to wiadomo, jaka tam sytuacja jest. Jakąś restaurację kuźwa postawić, jakieś te wypelerę. No w sumie szklanie to jest podstawowe właśnie źródło, widzowie, wszelkich informacji. Nie wiem, po co kupiłem paszowóz, ale no wiadomo. Tutaj też będziemy też powinniśmy niedługo pokupywać sobie traktorków kiedyś, no nie wiadomo. Maszyn tak nam nie zabraknie na razie. Mamy tam 16 tysięcy litrów. Więc jest to duża właśnie próba. Wow, ale jebło, widzowie. No po dwa i tak wystarczy, bo to nie ma sensu, no. Karmimy króweczki nasze. Dobra, w tym odcinku zajmiemy się chyba, widzę, powoli mleczarnią, żeby tutaj wszystko mieć i potem to zostawić właśnie wiadomo gdzie. Lecimy. A z tym to nie wiem, co mogę zrobić, no zobaczcie. Ja tam wjeżdżam, ale nic nie mogę z tym zrobić. No, że tam muszę wejść jakoś tam coś tam kliknąć, no nie wiem, ale no.
Dobra, nieważne. Na co nic nie możemy porobić? Chyba nic sobie nie możemy porobić. Pójdziemy trochę na chwilę spać. <laughs> Żeby trochę nam mniej nam się wyprodukowało. Z szklarnią trochę to był błąd, widzowie. Ale zaraz coś zobaczymy z winogronem, bo winogrono jeszcze musimy zrobić. Winogrono jeszcze widzowie nie mieliśmy. Więc tylko winogrono zobaczymy, co tam się dzieje z winogronem. Kury kupiliśmy, więc spoczko. No i postawimy powoli mleczarnię, co wy o tym myślicie? No i tak chyba nie ma sensu. Postawimy mleczarnię po prostu powoli gdzieś. I jak tam z kurami? 1000 już litrów mamy. Ale no trochę tam mają chyba, nie? Ziarno mają tam 1000 litrów. A mamy 20 tysięcy litrów właśnie tego, wiadomo czego, nie? Zobaczmy, jak tam jest u nas kurek. Jedna paleta chyba powinna być już, no niby powinna być, no i nie. A przynajmniej za ciężki jest, ty. Ty, może to być, to może być 1000 sztuk, naprawdę. Dobra, nieważne. Lecimy teraz sobie, w ogóle te kury się w ogóle bają, też na animację sobie pododali. Ale my lecimy, bo mamy nową... Zobaczymy, co tam u winogrona, czy te winogrona w ogóle urosły, czy nie urosły. Czy one powinny być gotowe do zbioru teoretycznie, więc... Właśnie ja nie chcę to się teraz zebrać, ja chcę. No okej. No i potem kupimy mleczarnię, żeby coś tam wyprodukować, ciekawe co tam możemy wyprodukować w ogóle. No tutaj teoretycznie to powinno urosnąć te winogrona, naprawdę, no nie ma innej opcji, żeby nie urosły, widzowie. O, i netko są gotowe do zbioru. Winogrona są gotowe do zbioru. Ale one ładnie wyglądają, zobaczcie. Animacja, ej, animacja jest bez tak z kartek, bez kitu, zobaczcie. Ej, naprawdę. Dobra, kupujemy, widzowie. Kupujemy to, co mamy kupić. No, a zajmiemy się teraz winogronami, co ja widzę, zajmiemy w sumie. Skoro one urosły, no to wiadomo, że urosły. Kupimy teraz tak. Technologię uprawy winogrona. No potem się to sprzeda, widzowie, chociaż tak potrzebujemy go.
O. Lecimy, widzowie. Ale to dziwne, że to są te maszyny, ale nieważne. Lecimy to zrobić, żeby to było właśnie z głowy. Trochę to zajmuje, widzę, miejsca, ale chyba zwiększyli miejsca, widzowie, tak czy jak w farmingu. Nie wiem, ile można mieć maszyn. Ale tutaj wszystko ma być nieograniczone, naprawdę, bez kitu. Trochę do dupy, widzowie. No to pokazuje, ile to właśnie miejsca zajmuje, bez kitu. No taki kombajn zajmował 20 miejsc, no to też trochę dziwne. Ale no rozumiem trochę też Giant Software, jak to musi być zrobione. Ale no 8000 to byłoby finał, nie? Bo nie wiem, czy też działa to na maszyny, czy to na narzędzie też to działa, ale no się tego nie wiem, nie? Teraz to w ogóle zmniejszyli, w ogóle wszystko teraz zmniejszyli. A śmieszny ten trak, ten kombajn co jest. Sprawdźmy nasze winogrona. O gościu, jak jedziesz. Ajajaj, będziemy się z nim tu męczyć. Wolniej mógłbyś gościu jechać, czy coś. Gdzie te winogrona są? To chyba na samym polu chyba je postawię, bez kitu. To do góry się tylko podnosimy. Ale fajnie to wygląda. Potem oliwki byśmy postawili.
Okej. Lecimy dalej z tymi winogronami. No fajne to zbieranie z tych winogron, naprawdę. Okej. Też będę pisać taki to koment, do czego też to jest, bo tutaj piszę tylko kombajn, ale nie wiadomo do czego to jest też właśnie, nie? Dobra. Jakby tam prąd też 3K, bez kitu. Ciekawe, ile te winogrona mogą być warte, w sumie też byśmy mogli je posprzedawać czasami i... Byłoby też spoko też byłoby, nie? A potem po tym koszeniu chyba zakończymy odcinek, nagram kolejny odcinek, zaraz będę nagrywał. A już jest dzisiaj 23:08, więc... Ale tu trochę muszę też powykręcać.
Ej, to jest dużo tych winogron, to już można by więcej postać tych winogron i byłoby spoko też, widzowie, też byłoby, nie? Dobra, mam prawie 1000 litrów, mam, muszę postawić więcej tych gałązek, a na pewno je postawię, no to... Więc dobra. Dużo tych winogron jest, naprawdę ich jest dużo. No teraz tak. Potrzebujemy wolny traktorek. I teraz tak, technologię uprawy winogron. Jakiś wózeczek potrzebujemy. I chyba to będzie ten. To są chyba wózki do winogrona, żebyśmy je zapakowali tam, więc je weźmiemy. No i kończymy ten odcineczek, bo taka, że mam drugą część, jeszcze na kolejny odcinek zobaczycie, jak to wygląda właśnie wypakowywanie. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.